Z Mołdawii. Cieszę się, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Oczywiście trochę lokalnego patriotyzmu. Witam całą grupę liczną z Sulęcina, z mojej miejscowości. A teraz proszę Państwa już o zachowanie ciszy. Jak Państwo są w filharmonii, to jest cisza na pewno. Tutaj też zachowajmy taką ciszę. Ciii. To już jest ten moment. Tam jakiś cupan jeszcze pogrywa. Dziękuję. Uwaga. Jest nas, mogę już powiedzieć, czy mam to zostawić dla Was? Powiem. Zabrakło raptem dwudziestu osób. No i co z tego? To nic. Jesteście wspaniali, jesteście wielcy, że przyjechaliście. Nieważna ilość, ważna jakość.
Ważne, że razem, bo to dzień jedności.
Dokładnie tak. Najważniejsze jest to, że możemy tu wspólnie grać, wspólnie muzykować i przede wszystkim dobrze się bawić przy kaszubskich utworach. A teraz uwaga, zaczynamy. Brawo, brawo! Kaszëbsczi hymn. Welka.